Wypróbuj następujące rozwiązanie, aby usunąć Microsoft Store w systemie Windows. Naciśnij na ikonę Start. Wpisz PowerShell. Naciśnij na wyszukaną pozycję prawym przyciskiem myszy lub przytrzymaj ją, jeśli korzystasz z ekranu dotykowego, i wybierz opcję Uruchom jako administrator. Jeśli zostanie wyświetlone okno z nagłówkiem Kontrola konta użytkownika, wybierz opcję Tak. Wpisz polecenie winget uninstall, w cudzysłowie Microsoft Store i naciśnij klawisz Enter. Jeśli korzystasz z polecenia winget po raz pierwszy, wpisz odpowiedni znak przy akceptowaniu warunków licencji i naciśnij klawisz Enter. Gotowe. Aplikacja Microsoft Store nie powinna już być dostępna na Twoim urządzeniu. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.